Osiemnasty wrzesień, w biały dzień naleciała nagle masa amerykańskich samolotów i całe niebo zaczęło fruwać. Od kolorowych spadochronów naprawdę były kolorowe i to na różnie opuszczały się długo jak na naszą krótką cierpliwość. Coś miały przypinane, czekaliśmy, co? Okazało się, że coś tam z broni, bandaże i książki. Okazało się nie tak od razu, bo żaden spadochron nie wylądował koło nas. Był chyba tego dnia trochę powiew wiatru, nawet wydaje mi się, że pogoda wyjątkowo nie ta upalna, więc znosiło gdzieś te spadochrony. Już, już zdawało się, że na nas, a tu nie. No i wcale nam się nie zdawało, bo większość tego poleciała na stronę niemiecką. Po tej rozrywce nastroje, nastroje się psuły, bo front wprawdzie działał, czyli strzelał, trajkotka stała po nocach, ale myśmy chcieli po prostu być zdobyci. A tu jakoś nie. Jedno zaczęło się ważne, bardzo często, jak tylko y, zaczynali nas bombardować, tamci ich po prostu przeganiali swoimi samolotami, a Niemcy teraz y, byli tu silniejsi, bo ci przerzuceni z Pragi na ten brzeg zostali włączeni w akcję przeciwpowstaniową. Artyleria zaczęła się wściekać, pociąg pancerny bił i bił. Od kolei obwodowej z zachodu, no i ataki na oddziały powstańców. Nie wiadomo było, czy utrzyma się front przy Ogrodzie Saskim i w zachodnim śródmieś- śródmieściu, co i tak nie dziwiło po piekle na Chłodnej i Wroniej, że front od Ceglanej Łódzkiej utrzymywał się właśnie na Wroniej. Zaraz po utracie Pragi Niemcy zaatakowali to, co tu było. Nie ich. Od Wisły padły Sielce z piętnastego na szesnasty i szesnastego padł Marymont. O tym pewnie wtedy się czytało. Ale zapomniałem i nie tylko ja, jak taki Marymont wytrzymał y, półtora miesiąca.
Kupka domów na pochyłym piasku, tyle że przypięty jedną stroną do Żoliborza. Bielany były wtedy oddzielne, o wiele dalsze i małe. Żoliborz kilka razy mniejszy, miał nie tak wiele ulic, zabudowa raczej blokowa, więc trudne przelatywanie, mało zakamarków, bloki niezbyt wysokie, wyższe stały tylko przy placu Inwalidów i Wilsona, dziś Komuny Paryskiej. Było trochę ciasnych uliczek, ale z zabudową pod Kubusia Puchatka, więc jak ten Żoliborz się trzymał? A jednak się trzymał. Mało o nim wiem, pamiętam za to, jak wyglądała wypalona e, Mickiewicza i doszczętnie e, zbombardowane centrum Wilsona, Krasińskiego i tyły, tam gdzie teren idzie w dół. Niemcy tymczasem wzi- wzięli się za Powiśle Południowe, czyli dawny Górny Czerniaków. Co tam się działo, wiem od Tejka, który przecież już przeżył Wolę, potem Starówkę, potem to. Przeżył to trochę za mało powiedziane. To oni przecież spadali z dachów, tacy jak Tejk, oni bronili wytwórni w sierpniu i próbowali połączyć się z Żoliborzem przez Muranów. Żoliborz się spóźnił, Niemcy się spostrzegli i zaczęli atakować. Tejk i jego koledzy bronili się w remizie przy dworcu gdańskim. Nie wiem, ilu ich wyszło z tego żywych. Tejk w pewnym momencie znalazł się w ustępie. Nie na darmo wspomniał mi się ustęp Skaryszewski. Znam jeszcze kilka tragicznych sytuacji wychodkowych. Zygmuś M. opowiadał mi w, sana- w sanatorium już, jak w trzydziestym dziewiątym roku jako żołnierz podczas ataku Niemców wskoczył do wychodka drewnianego, jak wychodek dostał serię z karabinu i Zygmuś myślał, że to jego koniec. Ja sam w czterdziestym trzecim roku podczas nalotu sowieckiego w nocy wpadłem nagle do swojej tak zwanej ubikacji podwórkowej na Chłodnej.
Za mną wpadł jakiś facet, samoloty sowieckie celowały w tory dawnej Syberii, trochę niedaleko nas bomby leciały z łopotem takim, jakby kto bił w blachę i, tro, i trochę chyb, i trochę chybiały, bo z dużej wysokości, bo z dużej wysokości w pewnej chwili wychodek się zatrząsł i myśleliśmy, że to już nasze miejsce do y, ziemi. Bomba trafiła w narożnik żelaznej i chłodnej. Ale wróćmy do Tejka, więc jest w tym y, remizowym wychodku na Muranowie z kolegą. Naraz obydwaj leżą, przez chwilę nieprzytomni. Potem patrzą, że nie mogą się ruszyć, bo przywaliły ich drzwi i trochę murku. Potem chcą się ze sobą porozumieć, ale nic nie słyszą, więc wygrzebują się, zbierają i w międzyczasie do siebie na migi, a tu już pora wywiać. Wpadają do hali, Niemcy zaskoczeni rzucają dwa C K M i uciekają. Tejk w pędzie oblicza. Mieć dwa C K M, ale co potem? I dalej w nogi. Wybrał dobrze, bo żyje. Tejk był też na Solcu. Solec ten daleki szedł dziwnie. Kocie łby, nie wiedziałem, że Solec idzie aż tam. Wtedy jak byłem mały, zaszedłem sobie, a tu kamienice, ludzie, baby. A że pogoda, wiosna, to dużo, dużo nieba z wody. Bo gdzie to, a gdzie to? Nie pamiętam. No i ci, no i ci ludzie właśnie mieli tu, oj mieli. I ten desant miał. Dziś w nocy wojska radzieckie, bo chyba tak nazwali, wylądowały na przyczółku czerniakowskim. Byłem wtedy rano sam przy radioszparach. Na tą wieść zacząłem lecieć od razu do swoich korytarzami, zakrętami, w podskokach. Co za radość! Więc jednak aż nagle huk w głowę, ból, krew, no nic ważnego. W podskoku zapomniałem się co do niskości przejść z belkami Kleina i o takie jedno coś żelazo rąbnąłem się w czoło z, zamrocz, z zamroczkiem. Potem miałem przez sporo lat szy-, szramkę na tym miejscu. Więc desant i ten żoliborski na Krasińskiego, o którym chyba wtedy nie bardzo wiedzieliśmy, nie udały się. Ludzi zginęło, a zginęło reszta, wycofanie, część z nimi chyba od nas, część, nasz, część naszych z dołu i chyba ich przebiła się na górę, na górny Mokotów i po kilkudziesięciu godzinach drugiej nadziei, pewności razem z plotą, czy może prawdą, Rosjanie podobno na Książęcej, co znaczyło, że tylko Plac Trzech Krzyży i Żurawia. Ile to? Kilometr i już my, ale nie, potem po tej nadziei radio. Słyszę dziś o godzinie Kościuszkowców z przyczółka na Czerniakowie wycofano, na Starówce mówiło się, wzdychało. Piętnasty dzień, szesnasty, dwudziesty dzień powstania. Teraz tu po tylu tych już nie było co liczyć. Czterdziesty, czterdziesty, pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty drugi.
Przyjdzie rozkaz, że już, że już trzeba nam iść, granaty w dłoniach i bagnet na broni.